Dzień dobry. Dzień dobry. Szanowni Państwo, mam zaszczyt odczytać list prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy, skierowany do Was, do Państwa, uczestników i organizatorów dzisiejszego Marszu Niepodległości. Drodzy rodacy, panie i panowie, Narodowe Święto Niepodległości to dla nas, Polaków, jeden z najważniejszych dni w roku. Dzisiaj w całym kraju obchodzimy dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odrodzenia suwerennego państwa polskiego. Razem manifestujemy dumę z naszej historii i miłości ojczyzny. Bardzo się cieszę, że obywatele wolnej Rzeczpospolitej, zwłaszcza należący do młodego pokolenia, coraz chętniej i powszechniej uczestniczą w uroczystościach patriotycznych. Dziękuję wszystkim, którzy tego dnia godnie czczą pamięć naszych narodowych bohaterów. Dziękuję wszystkim, którzy przyczyniają się do budowania tożsamości i serdecznych więzi łączących całą polską wspólnotę. Niechaj dzisiejszy Marsz Niepodległości będzie wyrazem przywiązania do najdroższych nam narodowych tradycji, symboli państwowych i biało-czerwonych barw. Niech umacnia w nas pewność, że jesteśmy jednym, silnym, twórczym i mądrym narodem. Niech pogłębia naszą wiarę we własne możliwości i nadzieję na pomyślną przyszłość. Chciałbym i liczę na to, że będzie to piękne święto młodych, żarliwych polskich serc. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Dziękuję.
Polska biało-czerwoni!
Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska!